Do kanału Pasja Sportów Walki, dobrze znanym wszystkim widzom, oglądaczom Pasji Sportów Walki, Damian Durkacz.
Witam wszystkich, nie pierwszy raz, nie ostatni. U Państwa, tak, witam.
Tak, nie pierwszy, nie ostatni raz. Damian, błyskawicznie skończyłeś swojego rywala. Ja przyznam szczerze, że robiłem taki chwilowy wywiad, patrzę, już się walka skończyła. Ale moje pytanie nieco nietuzinkowe. Czy wystawiając, czy walcząc z takim chłopakiem, tak go szybko kończąc, w pewnym sensie mi go się zrobiło szkoda, bo trafił na takiego kota, na numer 1 w Polsce, umówmy się, którym jesteś ty.
Tak, no jakieś miałem tak, że miałem gdzieś, kurczę, luźniej z kimś boksować, a to prawie mnie zaskoczył jeden przeciwnik kiedyś, więc no trzeba patrzeć na to tak, że czy on by się zachował, jak on by się zachował w mojej jakby pozycji.
Tak, tak.
Więc no to kurczę, ja mówię tak, szacunek dla niego ogólnie, że on wyszedł, wiadomo, bo jestem mistrzem jakby kraju i to też jest taki ciężar dla tych zawodników, a że wychodzą, to ja mówię, to jest dla mnie jakby taki, ode mnie dla nich ogromny szacunek, bo no nie jeden, nie oszukujmy się, mógł na przykład zesrać, nie? I nie wyjść, no nie oszukujmy się, więc szacunek dla niego tym bardziej.
No tak, tak, tak. Wszedłeś sobie tutaj na totalnym luzie do tej walki ligowej?
Czy na totalnym luzie? No nie, byłem tak jakby mocno nastawiony, ale już czuć po prostu, że to zaraz są jakby te wakacje, kończy się sezon, człowiek taki już jakby to, mówi się, że resztkami paliwa trochę jechał. Taką bardziej ambicją zasuwałem tutaj, bo tych walk, które już stoczyłem, nie oszukujmy się, trochę tych wyjazdów było, więc po prostu człowiek chciałby odpocząć. Ta liga miała być chyba jeszcze pod koniec sierpnia, wyskoczyła tak nagle tutaj i tak, kurczę, to było takie jakby, a dobra, jeszcze już z biegów trochę schodziłem niżej, a tu jednak trzeba znowu zredukować i znowu do góry z tą formą wyjść, więc trochę podmęczony tutaj byłem, nie będę oszukiwał, że nie.
Tak, bo to jest kolejka zaległa, tak. Mhm. Właśnie ty jako czołówka krajowa i myślę, że nie tylko krajowa, rzecz jasna, nie tylko krajowa, boksujesz jak na pięściarza olimpijskiego w miarę często. Do tego jeszcze teraz doszła liga, więc nie czujesz się wręcz zhardkorowany, jeśli chodzi o starty? Bo ty i tak dużo boksowałeś.
Tak, dużo boksuję, tylko ja mówię, no może bardziej bym się czuł, gdybym w tych walkach naprawdę tych ciosów dużo przyjmował. Nie oszukujmy się, mój bokser taki jest trochę cwany i może te walki tak mi się tak nie odkładają na mnie, aczkolwiek czasami głowa po prostu potrzebuje takiego odpoczynku od boksu, żeby aktywnie coś robić, tylko że po prostu trochę z daleka od tych rękawic, trochę to, no bo nie oszukujmy się, jak cały czas, no człowiek nie jest robotem, cały czas idzie na wysokich obrotach, to albo się przetrenuje, albo coś, więc trzeba uważać na to, żeby zaraz też jakieś kontuzje nas nie dopadały, więc ja odpukać na szczęście żadnych kontuzji nie miałem, ale to o to łatwo, nie?
Tak, tak, tak.
Jak na zmęczeniu się walczy już na siłę gdzieś tam, to te mikrourazy, one się powiększają, się tworzą kontuzje.
Po tej kolejce twoje najbliższe plany są związane też z boksem, czy właśnie tak jak mówiłeś, rozbrat i restart głowy?
8 sierpnia mam ślub z moją narzeczoną, pozdrawiam moją narzeczoną.
O, wszystkiego najlepszego. To dla pary młodej, przyszłej.
Dziękuję, tak jest, mam ślub, więc ja mówię, to jest walka, którą na pewno przegram z nią. <laughs> Się śmieję, to nawet sędziowie, nikt nie pomoże. No nie.
Ale narzeczona zdaje sobie sprawę, co to znaczy być żoną boksera.
No nie, no widziałam, w co wchodzi, nie? <laughs> Ale nie, kocham ją bardzo, ogólnie wspieram ją, to jest najważniejsze, czyli wyjeżdżam gdzieś, no złota kobieta, nie mogę na nią narzekać naprawdę, bo nie oszukujmy się, nie chodzi tylko o boksera, ale o życie sportowca, to są ciągle wyjazdy, te robienie wagi, czasami narzekanie, ja święty nie jestem, bo to widzę, sam się łapię czasami, że jak robię wagę, robię się trochę marudny, więc złota kobieta, więc no to jest ta kobieta po prostu i 8 sierpnia chcę to przed Bogiem, przed nią właśnie jakby przypieczętować ślubem.
Coś mi jakiś robal wpadł. Przepraszam.
Dobrze, że mi nie wpadł podczas <laughs>
Kurwa. To za Franca.
A bo chciałeś coś powiedzieć chamskiego.
Nie.
Lepiej coś powiedzieć, zastanów się.
To będzie chyba hitem, kurwa. Jest nagroda, jak mi coś wpadło do gęby. Jakieś białko, kurwa, nie takie.
Może jakieś złe słowo, nie? Może.
Tak, ale...
Nie, śmieję się.
Damian, chciałem cię zapytać również o anturaż tutaj tej gali bokserskiej, bo jest na świeżym powietrzu, słońce świeci nad nami i nasze ciała nagie ogrzewa promieniami, jak mówi kawałek. Robi to różnicę dużą w taki upał na otwartym powietrzu w ringu?
Jest, bo to już moja trzecia walka jakby na zewnątrz, tak ten, to czuć, nawet trzeba inaczej do rozgrzewki podejść, nie wolno się za bardzo przepalać, ta...
A słońce świeciło ci w oczy?
Było, tak było, nie? Właśnie, że tak to jest kombinuje, jeden kombinuje, żeby go ustawić pod słońce, drugi kombinuje i to jest też takie, też szachy, to jest też takie jakby inne doświadczenie, ale to czuć różnicę po prostu, nie? Że człowiek jak jednak gdzieś tam na hali boksuje, to jest inaczej niż na otwartej przestrzeni, no bo no organizm się szybciej odwadnia moim zdaniem, tą mówię, tą rozgrzewkę, czy lekko się porozciągać, pachnąć tarczę i to już wystarczy. Czasami na hali to trzeba jednak przepalić bardziej, nie?
Mhm. Myślę, że liga ruszyła polski boks olimpijski, bo mówiło się o tym od wielu lat, że powinna zostać zrealizowana jej reaktywacja. Reaktywacja jest, choć ty akurat dużo boksowałeś ty, bo jesteś topką, ale myślisz, że to ruszy zainteresowanie boksem olimpijskim, ta właśnie liga?
No mi się wydaje, że tak. No jeszcze czy ja topka jestem, czy nie, to chodzi o to, że te łapać te walki to przede wszystkim, żeby cały czas w tym ringu czuć się jak w domu, więc fajnie, że mamy tych startów jeden za drugim. Czasami one kolidują jakby z tymi startami z reprezentacji, ale no to wtedy będą się odpuścić niektóre mecze ligowe, jakby nie było, ale wydaje mi się, że i dla mnie, i dla innych zawodników po prostu jest taka promocja siebie. Przede wszystkim, nie oszukujmy się, to jest też w jakimś stopniu zarobek, nie? Bo też mamy jakby za te mecze płacone, więc to też jak ktoś, wiadomo, nie każdy może sobie typowo boksować, tylko wiąże niektórzy koniec z końcem, a tu takie coś, zastrzyk gotówki, no to jest coś fajnego takiego, że bardziej nawet niektórych motywuje, mi się wydaje, nie?
Tak, tak. Mhm.
Wojsko przyszłości, tudzież zawodowstwo. Jak to wyglądało, jeśli chodzi o Damiana Durkacza?
No co, ja jestem z Centralnego Wojskowego Zespołu Sportowego, byłem teraz na szkoleniu, serdecznie ich pozdrawiam. Cieszę się, że oni mnie po prostu wspierają w tym co robię, bo nie oszukujmy się, jakby łączenie sportu z wojskiem, no to jest rzecz taka, co polecam każdemu sportowcowi, bo no, można spokojnie jakby się skupić na tych walkach, na treningach, a w sporcie jest potrzebny ten spokojny umysł. A co do boksu zawodowego, no to jeszcze przyjdzie czas, myślę, na spokojnie, bo teraz mówię, no mam takie rzeczy jak ślub, mam coś na początku i skupiałem się teraz na tu i teraz, bo czasami wybiegałem w przyszłość planami, a coś po drodze nie wychodziło i człowiek potem sobie sam głowę rył.
Masz swoje cele.
Więc trzeba patrzeć na początku tu i teraz, co jest najbliższe, a te takie dalsze plany to na spokojnie.
Na spokojnie, nie chcę przedłużać, ale mogę powiedzieć Ci, że z wieloma moimi znajomymi, dlatego że jesteś ikoną boksu olimpijskiego w Polsce, trzeba to powiedzieć śmiało, dwukrotny olimpijczyk, ale rozmawiamy często, czy Damian Durkacz kiedykolwiek przejdzie na zawod, czy będzie też tym zawodowcem na tych ringach zawodowych, bo ciekawe byłoby zestawienie twojego stylu w boksie olimpijskim na zawodowstwie, gdzie boksuje się trochę inaczej, po prostu.
Tak, no chciałbym na pewno, no ten boks zawodny, nie oszukujmy się, też fajny, bez koszulki, jest 6 minut, 8, 10, 12. Na pewno zawalczę zawodowo, ale to mówię, na razie to dajmy czas na olimpijskim. No, moim marzeniem zawsze był ten medal olimpijski, już dwa razy byłem. No i wyszło jak wyszło i ja mówię, do 3 razy sztuka. Ja jestem dobrej myśli po prostu, a teraz można też boks olimpijski mieszać z zawodowym, więc to jest też dużo na rękę, więc, ale nie ma co za dużo gadać czasami. Lepiej więcej pokazać od siebie niż gadać.
Tak jest. Ja mogę ten wywiad zakończyć cytatem z Rockiego, nieważne jak często upadasz, jak często masz potyczki, ważne, że cały czas stajesz, idziesz dalej do przodu i tego Ci życzę. Życzę Ci medalu olimpijskiego, bo Ci się uważam, że on należy, zostałeś moim zdaniem prywatnym oszukany w walce ostatniej, więc życzę Ci z całego serca dla Ciebie, dla mnie poniekąd i dla wszystkich Polaków tego medalu olimpijskiego. Damian.
Dziękuję serdecznie, miło to się słucha jakby, no bo wiem, ile też czasu poświęcam. No a ja polecam twój kanał przede wszystkim, bo zawsze jak mam wywiady, to jest kurczę, no to miło się gada przede wszystkim na luzie, o to chodzi w tych wywiadach, a nie udawać kogoś, kim się nie jest, mówię, tylko robić tak właśnie, gadamy fajnie jak kolega z kolegą, to mnie cieszy, więc no właśnie mówię, no i o to chodzi, no obserwujcie, oglądajcie, pozdrawiam serdecznie, Damian Durkacz.
Tak jest, pasja sportowa. No, kim się nie jest. Oczywiście, bo jesteśmy kolegami. Dziękuję serdecznie. Jeśli podobał Ci się materiał, zasubskrybuj kanał Pasja Sportów Walki. Możesz też dodać komentarz i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.